Witajcie, dzisiaj testujemy iPhone'a 4, jedno z najbardziej pożądanych urządzeń mobilnych dostępnych w tym momencie na rynku. Na pewno należy pochwalić Apple za trzymanie się wysokich standardów, jeżeli chodzi o materiały użyte do produkcji telefonu. Na froncie telefonu szkło typu Gorilla, bardzo odporne na zarysowania, dodatkowo jeszcze z powłoką, która zapobiega palcowaniu się telefonu. Tutaj rzeczywiście nie ma smug, telefon cały czas jest dość czysty. Natomiast z tyłu szkło zwykłe, już nie utwardzone, w związku z tym po jakimś czasie tutaj rzeczywiście ryski niewielkie się pojawiają, ale telefon dookoła jest jeszcze otoczony ramką z metalu, w związku z tym sprawia bardzo solidne wrażenie. Po włączeniu telefonu rzuca się w oczy jego wyświetlacz. To jest wyświetlacz w nowej technologii nazywanej przez Apple Retina. Takie wyświetlacze będą charakteryzować się tym, że ilość pikseli na wyświetlaczu jest tak duża, że po prostu ich nie widać. Są tak małe, że nawet na krawędziach czcionek czy na łukach wszystko jest gładkie, nie widać tutaj żadnych pikseli. I to rzeczywiście jest na pewno nowy standard wśród urządzeń mobilnych. Żaden inny telefon nie ma takiego wyświetlacza. Natomiast jeżeli chodzi o odwzorowanie barw, o ich jaskrawość, nasycenie, intensywność wyświetlanego obrazu, Super AMOLEDy od Samsunga są lepsze. Jeżeli mówimy o wyświetlaczu, trzeba wspomnieć też o jednej rzeczy, o jego czułości. Wszystkie iPhony słyną z tego, że mają bardzo wygodny panel dotykowy, taki, który świetnie interpretuje komendy i w iPhone 4 jest dokładnie tak samo. Jednak to ciągle jest najlepszy panel dotykowy, jaki jest dostępny na rynku. Telefon jest napędzany szybkim procesorem, to jest procesor taktowany zegarem 1 GHz. Powoli to już się staje standardem wśród wszystkich nowoczesnych smartfonów. Przy okazji wprowadzenia tego modelu Apple zaprezentowało nową odsłonę systemu operacyjnego, który zawiaduje tym telefonem, iOS w wersji czwartej. I rzeczywiście nowa odsłona tego systemu wprowadza wiele nowości. Po raz pierwszy w iOS pojawia się multitasking, czyli wielozadaniowość, dzięki której możemy zarządzać aplikacjami, które są uruchomione w tle w telefonie. Możemy je wyłączać z poziomu tego menadżera multizadaniowości. I rzeczywiście on jest bardzo wygodny. Wystarczy dwa razy kliknąć główny klawisz, który znajduje się pod ekranem, po to, żeby sobie wywołać taki menadżer. Później dłużej przytrzymać palec na ekranie, żeby można było te aplikacje zamykać. To na pewno krok do przodu, jeżeli chodzi o smartfonowy charakter tego telefonu. iOS 4 to również to, co zawsze było najważniejsze w przypadku iPhone'ów, czyli mnogość aplikacji, które można instalować na to urządzenie z poziomu telefonu, z App Store. I rzeczywiście tutaj trzeba zwrócić uwagę na fakt, że aplikacje pisane na iPhony, dostępne właśnie dla tego systemu, dla iOS, są lepiej napisane, wygodniejsze, bardziej funkcjonalne, bardziej dopracowane niż te, które są dostępne na Badę, Windowsa czy nawet na Androida. W iPhone'ie 4 można zwrócić uwagę też na kilka ciekawych funkcjonalności, które rzeczywiście są dopracowane niemal do perfekcji. Świetny odtwarzacz muzyczny, który Poraża jakością dźwięku. Jeżeli ktoś jest melomanem, to rzeczywiście iPhony oferują najwyższą z możliwych w telefonach jakość odtwarzanego dźwięku. Kolejna rzecz to świetnie działająca przeglądarka internetowa. Ciągle brakuje w niej flasha. Niektórzy uważają, że to wada, niektórzy uważają, że to zaleta. Dla mnie wada, dlatego że ja na przykład nie mogę otworzyć strony swojego banku z poziomu iPhone'a, bo ona jest napisana po prostu we Flashu. W iPhone'ie 4 po raz pierwszy pojawia się u Apple Wi-Fi w standardzie N. Bluetooth ciągle w wersji 2.1, natomiast jest też bardzo fajny aparat fotograficzny, aparat o rozdzielczości 5 megapikseli wsparty diodą LED doświetlającą scenerię. I rzeczywiście zdjęcia tutaj wchodzą zupełnie przyzwoite, potrafi nagrywać wideo w jakości 720p. Już teraz w porównaniach urządzeń, które potrafią nagrywać takie wideo, Apple nie jest w czołówce, jest raczej tutaj w tej średniej stawce. Natomiast nie dość, że takie filmy potrafi nagrywać, również potrafi odtwarzać. To jest na pewno zaleta. Przy okazji premiery iPhone'a 4 zaprezentowano również nową usługę, usługę bardzo promowaną, ona się nazywa FaceTime. I to są wideo rozmowy dobrej jakości, które można prowadzić przy pomocy iPhone'a 4. Natomiast usługa po dłuższym czasie od premiery okazuje się niemal tak samo bezużyteczna jak wideo rozmowy po sieci UMTS, dostępne już na zwykłe telefony od jakiegoś czasu, dlatego że jest bardzo ograniczona. Dostępna jest tylko i wyłącznie na iPhone'ach 4, czyli mogą rozmawiać tylko i wyłącznie użytkownicy iPhone'a 4 i tylko po sieci Wi-Fi. W momencie startu, czy kilka dni, kilka tygodni po premierze iPhone'a 4 w sieci pojawiło się dużo informacji na temat tego, że telefon strasznie gubi zasięg, że newralgicznym punktem jest miejsce styku anten, tej ramki dookoła ekranu, dookoła telefonu, która jest również anteną. I tutaj rzeczywiście trzeba o tym wspomnieć, dlatego że strach ma wielkie oczy. Tak naprawdę telefon można trzymać niemal zawsze tak, jak się komu żywnie podoba i ten zasięg jest dobry. Nie widać tu jakichś dużych spadków, nie widać większych niż powiedzmy w innych telefonach trzymanych dokładnie w ten sam sposób. W związku z tym tutaj więcej czarnego PR-u, mniej faktów. Podsumowując, iPhone 4 to na pewno jedno z najlepszych urządzeń mobilnych, które są w chwili obecnej na rynku. Bardzo dobrze dopracowany pod względem jakości wykonania, ze świetnym wsparciem programistycznym, z ciekawą platformą, która i dobrze wygląda, i bardzo sprawnie działa. I to jest też pierwszy iPhone, którego ja osobiście mógłbym używać, dlatego że ma wszystkie funkcjonalności nowoczesnego smartfona. Niektórych funkcjonalności brakowało w poprzednich generacjach urządzeń od Apple. Natomiast tutaj no, ogromnym minusem jest cena tego urządzenia, która po prostu w chwili obecnej jest nie do przyjęcia.